For over 4 decades, the people have lived under the rule of a tyrant who denies them their most basic human rights.
The time has come for him to step aside.
We must keep on with the NATO mission and bring him to justice.
I am for free press, fair elections, and equal rights for women. <laughs> I can't say that.
Sascha Baron Cohen to aktor słynący z grania w bardzo kontrowersyjnych produkcjach. Borat, Bruno to kreacje, które niewątpliwie wstrząsnęły gatunkiem komedii. Od 18 maja 2012 roku Polacy, zarówno jak i cały świat, będą kojarzyli Cohena jeszcze z jednej roli. Roli dyktatora. Witam wszystkich serdecznie, jestem Siupson i zapraszam na pierwszy odcinek Gilotyny Filmowej.
America, the birthplace of
Wybierając się do kina na dyktatora, liczyłem na dość specyficzny czarny humor, przeplatany rasizmem i szowinizmem,
Your cousins takes it down.
Z większą lub mniejszą zawartością elementów lekko erotycznych. No dobrze, powiedzmy bez zbędnego ugrzeczniania, elementów sprośnych, świńskich, a nawet ocierających się o pornografię.
What's this, a ruby?
Niekoniecznie tę heteroseksualną.
Am I a Kardashian?
No, of course not. You're much less hairy.
Nie da się ukryć, że Borat i Bruno wyrobiły mi dość straszne oczekiwania odnośnie dyktatora. Straszne w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo przecież te filmy dokładnie takie miały być. I wiecie co? Powiem wam jedno, na dyktatorze się nie zawiodłem. Larry Charles i Sascha Baron Cohen dołożyli do pieca i inspirując się bestsellerem Zabibah and the King autorstwa Saddama Husseina, stworzyli komedię, która w przezabawny sposób demaskuje przerażającą prawdę.
Those are breasts? I thought you were a boy.
Każdy z nas zna zapewne powiedzenie: ten żart był na granicy dobrego smaku.
Manager, because I'm the manager.
Well, I can if I killed you.
Okay, well.
Cóż, ci dwaj panowie nie jedną sceną udowodnili, że wykraczają daleko poza wszelkie granice, a te z kolei istnieją dla nich tylko po to, aby je łamać. Tak więc widok cycka czy penisa nie powinien tu nikogo dziwić, tak samo jak dziwić nie powinny chamskie żarty oraz nabijanie się z różnych ras i kultur. Postać dyktatora Aladeena jest udaną próbą naśmiewania się z Husajna i Kaddafiego. Choć, tak jak wspomniałem wcześniej, pod płaszczykiem żartów skrywa się okrutna prawda. Prawda, która sprawia, że gdy uświadomimy sobie, że podkładem dla tych komediowych gagów są sytuacje, które mają miejsce w prawdziwym świecie, to nikomu raczej do śmiechu nie będzie.
9/11. The best. ויש לי את זה, אני באוטו עם ה-9/11, משהו קרה.
أيوة، أنا كان עוד אחד. אני אעשה 9/11 2012.
Całe szczęście w Dyktatorze nie ma czasu na głębsze myślenie, gdyż film co chwilę wywołuje w nas salwy niekontrolowanego śmiechu.
Oh! No!
A na refleksję przychodzi czas dopiero po seansie.
You're a very nice man.
What the fuck did you call me?
Podsumowując, fani Borata i Bruno będą w niebo wzięci. Co natomiast z tymi, którym żadna z tych produkcji nie przypadła do gustu?
If I had a dollar for every time I heard that.
Cóż, takim osobom zdecydowanie polecam wybrać się na inny film.
I'm sorry. Bad news. It's a girl. Where's the trash can?
هلا اجا الزعيم العظيم.
Aladeen, motherfucker!